Jak co roku w pierwszych dniach września policjanci prowadzą akcję Bezpieczna droga do szkoły. Policyjne patrole pełniące służbę w rejonach szkół zwracają uwagę na wszystkie nieprawidłowe zachowania uczestników ruchu drogowego, zarówno kierujących, jak i pieszych.
Przede wszystkim koncentrujemy się w rejonach szkół, tam policjanci ruchu drogowego pełnią służbę. Dbamy o to, żeby kierowcy, którzy przejeżdżają w pobliżu szkoły, nie przekraczali dozwolonej prędkości. Zwracamy również uwagę na to, w jaki sposób rodzice odwożą te dzieci do szkoły, gdzie parkują, czy te dzieci są przewożone w fotelikach, czy też inne urządzenia zabezpieczające są stosowane, żeby nie dochodziło do zdarzeń z udziałem właśnie najmłodszych uczestników ruchu drogowego.
W powiecie dębickim już w drugim dniu trwania akcji doszło do wypadku z udziałem dziecka.
Doszło do potrącenia przez cofającą, kierującą pojazdem w miejscowości Nagawczyna w rejonie sklepu, która nie zauważyła tego dziecka, które gdzieś tam z tyłu pojazdu przechodziło.
Dziecko doznało lekkich obrażeń i zostało przewiezione do szpitala w Dębicy.